Tak, moje pierwsze zawody to były Rytm Ulicy, to pierwsze zawody w życiu, czyli w ogóle pierwsze zetknięcie się z taką większą sceną street dance'ową i z ludźmi, którzy tańczą popping, hip-hop na takim poziomie, o jakim też nie miałem pojęcia wcześniej, bo po prostu trenując widziałem najbliższe mi osoby, a przyjechałem do Piły na Rytm Ulicy, to był chyba 2012-2011 rok. No i nagle okazało się, że jest tylu tancerzy, że jest tylu ludzi i moje wspomnienia związane z tym wydarzeniem są takie, że byłem oszołomiony, bo też widziałem Salaha pierwszy raz na żywo, którego pokaz był no, bardzo, bo zrobił na mnie bardzo duże wrażenie. Widziałem tak dużo ludzi w jednym miejscu, że aż za dużo, bo pamiętam, że kurczę, byłem podeptany srogo i <laughs> nie można się było nigdzie przycisnąć, ale to budowało fajny klimat. Super wyjazd, który zawsze będę pamiętał. Dla mnie to, że zostałem zaproszony do sędziowania Rytmu Ulicy 2018, to na pewno było coś, co sprawiło, że było mi po pierwsze bardzo miło, po drugie poczułem, że jest to jakieś takie, wydaje mi się, docenienie moich umiejętności. W poprzednich latach wygrywałem Rytm Ulicy, więc to zaproszenie do sędziowania to uznaję też za taką nagrodę, może za moje osiągnięcia tutaj. W jakiś sposób to rzeczywiście była nagroda, bo sędziowanie tego wydarzenia jest czymś, uważam, prestiżowym i myślę, że to są jedne z największych zawodów, więc też jest to pewna odpowiedzialność i przez to też wyzwanie. Dzięki temu, że mogłem się zmierzyć z tym wyzwaniem, to rozwinąłem się w inny sposób niż wcześniej, kiedy startowałem. Pierwszy raz, kiedy byłem na Rytmie Ulicy, nie przeszedłem eliminacji. 2016 i 2017 wygrywałem Rytm Ulicy, w 2018 sędziowałem. Więc ta cała historia, te daty połączone ze sobą, jak się nad tym zastanowiłem, to też pomyślałem sobie, jesteśmy w stanie wszyscy, bo ja to zrobiłem. Zrobiłem duży progres, tak? Nie przeszedłem kiedyś elimek, potem wygrałem, potem sędziowałem. Nigdy o tym nie myślałem, że mogę wygrać Rytm Ulicy albo że mogę sędziować. A jednak tego dokonałem i dla mnie to jest motywujące, ale myślę, że wielu innych ludzi też może osiągać takie rzeczy, więc na przykładzie tego, co ja czuję, mogę powiedzieć, że warto po prostu rozwijać się i można kiedyś, nie przechodząc czegoś w ogóle, jeżeli chodzi o eliminację, po wielu latach być nawet sędzią na takim turnieju. No i to jest ciekawa, ciekawa rzecz, ciekawe doświadczenie. Ja na pewno, jeżeli chodzi o moje obserwacje co do zmian na Rytmie Ulicy, to mam taką jakąś czarną plamę, kiedy mnie nie było na rytmie, bo byłem tam 2011, 2012, Nie pamiętam dokładnie. Później długi czas, to chyba 5 lat, tak, albo 4, aż do 2016 nie było mnie tutaj, więc tylko oglądałem Rytm Ulicy w internecie. A kiedy przyjechałem, no to wtedy chyba już była zmiana miejsca na miejsce, w którym aktualnie się znajdujemy, czyli na Gym Factory. No i na pewno to jest zmiana. I myślę, że to jest dobra zmiana. Myślę, że to jest dobra zmiana, bo jest więcej miejsca, chociaż pewnie wielu ludzi tęskni za klubowym klimatem, aczkolwiek nie wiem, czy to jest możliwe, żeby w takim klubie się zmieścić, jeżeli chodzi o tak dużą imprezę. Sądzę, że nie. Więc jest to jakiś kompromis, ale imprezki są dobre i nadal utrzymują klimat, który powinien być na imprezie. Więc co do klimatu, to tak. Kiedyś na aftery jeździłem, kiedyś jeździło się na Rytm Ulicy na aftery, tak dużo ludzi mówiło. Nawet jeżeli nie myśleli, żeby wygrywać, to imprezy były super. I ja doznałem tego tam w 2011, 2012. Super się bawiłem na imprezie, wróciłem na Rytm Ulicy i imprezy nadal były super, a każdy tancerz powinien imprezować, bawić się z innymi tancerzami, poznawać innych. Więc nadal jest super klimat. I zmieniło się miejsce, a nie zmienił się, wydaje mi się, tak powiedzmy vibe, co jest spoko. Nadal jest po co przyjeżdżać, jeżeli chodzi o takie wrażenia ogólne, że jest po prostu fajnie się spotkać, fajnie się bawić. I jest coraz więcej uczestników. Wydaje mi się, że to też jest zmiana, co czasami sprawia, że musimy gdzieś tam czekać i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest też naturalna kolej rzeczy po prostu, nie?